Witam Was serdecznie, to ja, dziadek Senoshy. Przed zaproszeniem Was na filmik chciałbym powiedzieć tylko słowo wyjaśnienia. W moich filmikach czasem widać, wkrada się taki chaos. Robię jedno, mówię drugie, myślę pewnie trzecie. To dlatego, że robić to robić, a wyjaśniać jeszcze co się robi, to troszkę coś innego. Niemniej przepraszam Was za to, będę starał się eliminować ten chaos z moich filmików. Z czasem myślę, że będą bardziej zrozumiałe. Ja będę się wysławiał nieco lepiej, dokładniej. I dziś również odcinek taki nieco inny, ponieważ przez przypadek usunąłem sobie całe audio, jakie nagrałem podczas tworzenia materiału. Dlatego audio, które słyszycie w tej chwili, zostało dograne w postprodukcji. Być może będzie to wyglądać dziwnie, być może dla niektórych będzie to nawet lepiej, bo ja będę miał więcej czasu na zastanowienie się nad tym, co mówię, a co robię na ekranie. I w tej chwili zapraszam Was serdecznie na filmik, którego tematem jest odlewanie małych elementów, robienie form i robienie ich kopii. Element ten jest wybrany nieprzypadkowo, jest to jakiś tam kieł, jakiś tam ząb. Tutaj pozdrawiam osoby zainteresowane, ale tak jak mówię, wykonywanie formy i odlewanie każdego takiego mniejszego, nieskomplikowanego przedmiotu odbywa się tak samo, dlatego wszystkich zainteresowanych zapraszam serdecznie na film. Zaczynajmy więc. Przede wszystkim musimy mieć nasz obiekt, który chcemy skopiować. To jest podstawa. Ja mam taki jeden prosty kieł i jeden nieco bardziej skomplikowany, ale tak jak już wspominałem wcześniej, to może być niemal wszystko, co nie jest jakoś bardzo mocno skomplikowane. Od razu zaznaczę, że do wykonania tego odlewu nie jest nam potrzebna ani komora ciśnieniowa, ani komora próżniowa. Są zupełnie zbędne, dlatego że elementy takie dosyć, nawet niekoniecznie małe, ale wszelkie elementy, które nie są mocno skomplikowane, śmiało możemy odlewać bez używania komór ciśnieniowych czy próżniowych do odgazowywania silikonu czy żywicy. Oczywiście możemy ich użyć, wtedy mamy 100% pewność, że nasz odlew wyjdzie idealnie, ale nie musimy tego robić.
Na filmie widać również, iż jeden ząb miał uszkodzony korzeń. Ten korzeń jest taki nieco czarny. Został on zrekonstruowany za pomocą dwuskładnikowej masy epoksydowej, jaką jest EpoxySculpt. Jest to masa dwuskładnikowa, która utwardza się po wymieszaniu porcji A i porcji B. Utwardza się samoczynnie w przeciągu 24 godzin. Jest to bardzo przydatna masa, ja używam jej do wielu innych różnych zabiegów, ponieważ utwardzona daje się obrabiać bez problemu dremelem czy czymś podobnym, jak i jakimś pilniczkiem czy papierem ściernym. Jest bardzo twarda, możemy wiercić w niej otwory, nic się z nią złego nie dzieje. Do wykonania formy będziemy potrzebować silikonu, obojętnie czy z katalizatorem niebieskim, czy z katalizatorem czerwonym. Przypominam, niebieski to katalizator wolny, czerwony to katalizator szybki. Nie ma to dla nas większej różnicy, ponieważ tak jak mówiłem, formy małe, nieskomplikowane, nie muszą być odlewane przy użyciu komór ciśnieniowych. Także nie jest nam potrzebny ten długi czas wiązania silikonu, aby móc go odgazować. Dodatkowo do wykonania kopii przedmiotu ja polecam tą żywicę, którą widzicie, jest to RenCast FC52. Dlaczego właśnie ta żywica? Jej kolor niemal idealnie nadaje się do odlewania zęba. Ja jej niczym nie barwię, po prostu tak jak ząb zostaje odlany, tak wygląda. Polecam Wam sklep modelarnia24.pl. Nie dlatego, że jest to filmik sponsorowany przez nich, a dlatego, że ja jestem tam klientem od dawna i jeszcze nigdy nie zdarzyło się tak, żeby do mnie przyszedł towar źle zapakowany, źle zabezpieczony, bądź żeby przyszedł jakiś stary i niezdatny do użytku. Towar zawsze jest świeży, jest świetnie zapakowany. Żywicy RenCast ostatnio nie było w ofercie sklepu. Jeśli na dzień dzisiejszy ta żywica wróciła do oferty, link macie na dole w opisie filmiku. I jeszcze pokrótce, jeśli chodzi o koszty. Ja mam silikon w kilogramowym opakowaniu, ponieważ używam go cały czas, potrzebuję go dużo. Natomiast silikon w małym opakowaniu to jest 0,25 kg, to koszt około 28 zł. A żywica, która, tak jak mówię, obecnie nie jest dostępna na stronie sklepu, To koszt około 55 zł za kilogram. I tak samo ten silikon w opakowaniu 0,25 kg starczy Wam na wykonanie kilku, kilkunastu form, w zależności od tego, jak wielkie będą to formy. Tak samo tej żywicy starczy Wam na całkiem pokaźną sumę odlewów, jeśli będą takiego rozmiaru akurat jak u mnie na filmiku. Ponadto będziemy potrzebować strzykawki, igły, najlepiej tępe. Jeśli nie ma takich tępych w aptece, ponieważ ja u siebie na okolicy nie znalazłem, możemy zwyczajnie papierem ściernym stępić ostrą igłę, wagę jubilerską bądź wagę kuchenną. Jeżeli będziemy używać wagi kuchennej, zabezpieczmy ją tak, aby się nie ubrudziła chemią. No i oczywiście jakieś kubeczki, coś do mieszania. Pamiętajmy również o rękawiczkach, BHP przede wszystkim. Pistolet na gorący klej również nam się przyda. I również będzie nam potrzebne coś, z czego wykonamy formy. Tu jest naprawdę duża dowolność. Może być to tektura oklejona taśmą, tak aby nie wsiąkał w nią silikon. Może to być jakaś sklejka, jakieś drewienko. Mogą to być kawałki jakiegoś plastiku. Tak jak na przykład w moim przypadku zobaczycie, są to stare karty z kodami do banku. Dowolność jest ogromna. Jeśli mamy już nasz model, mamy materiały, którymi obudujemy ten model, pozostaje nam przytwierdzić model do podłoża. Do przytwierdzenia możemy użyć albo pistoletu z gorącym klejem, albo jakiejś masy modelarskiej czy plasteliny technicznej. Ważne jest, aby czy masa modelarska, czy plastelina techniczna nie zawierały siarki, ponieważ silikon i siarka bardzo się nie lubią i w miejscu, gdzie plastelina będzie się stykać z silikonem, jeśli będzie zawierała siarkę, silikon zwyczajnie nie będzie sieciował. Ponieważ są to małe elementy, nieskomplikowane, wystarczy zrobić dosłownie taki mały stożek z plasteliny. Ja tutaj używam plasteliny technicznej, którą również możecie dostać na stronie sklepu modelarnia24.pl. Więc robimy sobie taki mały stożek I po prostu przyczepiamy nasz element do tego stożka. I tak jak mówiłem, dobrze jest, znaczy przede wszystkim miejsce, które będzie widoczne, musi być u góry, ponieważ to będzie w przyszłości dno formy i tam nie chcemy żadnych po prostu poprawek, żadnych dodatkowych rzeczy robić. Chcemy, aby ono odwzorowywało to, co odlewamy w skali 1 do 1. Natomiast sam dół nie jest już tak bardzo ważny. Ważne jest, aby zostawić sobie troszkę tego miejsca na nieco więcej żywicy, ponieważ żywica jak zastyga, ona dostaje odrobinę skurczu. Inna sprawa, że lepiej jest nalać więcej i później odciąć tą nadlewkę, niż dać mniej tej żywicy i martwić się, co dalej z tym zrobić. I jeszcze jedna sprawa, ponieważ widzicie, że na filmiku ja to kleję na jednej całej płytce. Nie musi tak być, możecie to kleić na osobnych, mniejszych płytkach, jeśli wam tak jest wygodnie, co zresztą ja później zrobię. Natomiast nieraz jest tak, że warto jest ułożyć kilka czy kilkanaście takich ząbków w rzędzie obok siebie i zrobić jedną większą formę na wszystko. Jeśli to jest cały komplet, jest to nawet całkiem wygodne, ponieważ wiemy, że nie zgubimy danych elementów. Innym materiałem, z którego możemy zbudować formy, a o którym nie wspomniałem wcześniej, są klocki Lego bądź typu Lego, tak jak tutaj widzicie na filmie. Ja osobiście bardzo lubię robić formy z Lego. Nie każdy to lubi, ponieważ tam zostają pewne takie nadlewki z przerw pomiędzy klockami, co zobaczycie w późniejszej części filmu. Ale klocki Lego są bardzo mobilne, pozwalają bardzo łatwo złożyć, rozłożyć jakąś formę. Choć zdecydowanie szybszym sposobem jest robienie tych form właśnie z jakichś plastikowych kartoników, czy też tekturowych, odpowiednio przygotowanych. Pamiętajmy również, aby nasza forma była odpowiednio wysoka, tak abyśmy mogli nalać silikonu wystarczająco, aby zakrył odpowiednio grubą warstwą cały nasz przedmiot, który odlewamy. Jest to ważne, ponieważ nie chcemy, aby była ta warstwa zbyt cienka, aby gdzieś tam później nam się niechcący przerwała, czy coś w tym stylu. Jeśli mamy przygotowane już nasze formy, możemy zabrać się za odmierzenie odpowiedniej ilości silikonu. Do tego będzie nam potrzebny tenże silikon oraz, jak wspomniałem, waga. Może to być waga kuchenna, tylko tak jak mówię, jeżeli zamierzacie jej używać później w kuchni, zabezpieczcie ją odpowiednio, aby nie ubrudzić jej, ponieważ silikon jest to chemia. Ten konkretny silikon nie jest przeznaczony do kontaktu z żywnością.
Odmierzamy sobie odpowiednią ilość silikonu oraz katalizatora, tak jak jest to podane na opakowaniu. W tym przypadku proporcja to jest 100 g silikonu i 5 g katalizatora. Odpowiednią ilość oczywiście możemy wyliczyć z proporcji, co podawałem w poprzednim filmiku. Ile mamy odmierzyć tego silikonu? No tutaj sprawa jest nieco bardziej skomplikowana, ponieważ głównie musimy zdać się na naszą własną intuicję, odmierzyć tego silikonu mniej więcej tyle, ile będziemy potrzebować. Najlepiej z lekkim zapasem, ponieważ zawsze jest wygodniej zrobić to raz, napełnić formy, a niżeli później dorabiać jeszcze tego silikonu, ale nawet jeśli odmierzymy go za mało, to nic wielkiego się nie stało. Możemy dorobić go za chwilę więcej i uzupełnić braki w formach. Nie jest to nic złego. Jeśli już połączyliśmy silikon z katalizatorem, pamiętajmy, aby wymieszać go bardzo dokładnie. Przy użyciu niebieskiego katalizatora nie musimy się śpieszyć, więc możemy poświęcić temu procesowi więcej czasu. I tak jak mówiłem, pamiętajcie, aby dobrze poskrobać po brzegach naczynia oraz po spodzie, ponieważ tam najczęściej początkujący robią taki błąd, że omijają te miejsca i tam gdzieś zostanie źle wymieszany silikon. Później on może dostać się gdzieś do naszego obiektu, który odlewamy i zwyczajnie rozformowując widzimy, że są jakieś nierówności na naszej formie czy inne artefakty, tak to nazwijmy. Pamiętajmy również, aby naczynie, którego używamy do mieszania silikonu, było nieco sztywniejsze. Ja kiedyś spróbowałem sobie wymieszać silikon w takim zwyczajnym, jednorazowym kubeczku do wody i powiem Wam, że była to katastrofa. Kiedy już wymieszamy silikon, tutaj możemy przejść do odgazowania go, ale my ten proces pomijamy, ponieważ tak jak mówiłem, przy tak drobnych elementach nie będzie nam to potrzebne. Nalewamy silikon do form. Jak to robimy? Najlepiej jest to robić z góry cienkim strumieniem, lejąc silikon w jedno miejsce, tak aby on swobodnie sam rozszedł się po naszej formie. No i lejemy odpowiednio na wysokość, aby zakrył nam cały nasz odlewany obiekt.
Używając tego silikonu wolniejszego z katalizatorem niebieskim, dodatkowo zapewniamy jeszcze więcej czasu, aby powietrze śmiało mogło sobie wyjść na zewnątrz i nie zostać w formie. Możemy również taką formę delikatnie opukać tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli mamy pewność, że nasz przedmiot jest odpowiednio przytwierdzony do podłoża i on się nie odczepi, nie przewróci gdzieś tam w tym silikonie i przy rozformowaniu nagle nie okaże się, że on jest przyklejony do jednej ze ścianki, jest krzywo i w ogóle forma jest do wyrzucenia. Po upływie 24 godzin w tym wypadku możemy rozformować nasze elementy. Ja zazwyczaj daję troszkę więcej czasu jeszcze, ponieważ chcę mieć pewność, że wszystko bardzo dobrze związało. Jeśli używaliśmy silikonu z katalizatorem czerwonym, ten czas skraca nam się do około 8 godzin i po tych 8 godzinach już możemy śmiało rozkładać nasze formy, wyjmować tą kostkę silikonu z elementem w środku oraz wyjmować sam element. Co do wyciągnięcia teraz elementu z bloku silikonu, który mamy, w przypadku tego pojedynczego kła jest to bardzo proste. W przypadku tych zębów z korzeniami jest to nieco bardziej skomplikowane, ale nie jest to jakieś super skomplikowane. Jak widzicie na ekranie, wystarczy zrobić takie dwa nacięcia i już możemy bez problemu wyciągnąć nasz kieł, czy tam nasz jakiś ząb trzonowy. To samo tyczy się jakichś mniej skomplikowanych obiektów. Jeżeli mają takie zagłębienia i tak dalej, zawsze warto sobie przemyśleć, gdzie naciąć, jak naciąć tą formę, tak aby ona nadal była całością, ale abyśmy mogli śmiało wyjąć nasz element bez uszkadzania tej formy w środku. Jeśli już mamy nasze gotowe formy, możemy zająć się odlewnictwem. Do tego, tak jak wspomniałem, będziemy używać żywicy RenCast FC52, ponieważ według mnie nadaje się ona do tego idealnie. I tutaj, jak w przypadku silikonu, zaczynamy od tego, że musimy odmierzyć odpowiednie proporcje. W tym wypadku jest to 1 do 1 wagowo, ponieważ są też żywice, które odmierzamy na przykład 1 do 1, ale objętościowo. My tutaj mamy podane wagowo. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, Tak jak wspominałem w jednym z poprzednich filmów, jeśli dodamy za mało któregoś ze składników, te formy albo będą dłużej tężeć, albo nie uzyskają całkowitej odpowiedniej twardości. Inna sprawa, że później okaże się, że części A zostało nam więcej niż części B, ponieważ robiliśmy to objętościowo, a być może któryś ze składników jest cięższy od drugiego. Kiedy już odmierzyliśmy sobie odpowiednią ilość żywicy, mieszamy ją bardzo dokładnie, jak w przypadku silikonu. Tutaj natomiast naczynie nie musi być super twarde, ponieważ żywica jednak jest dużo bardziej płynna niż silikon. Kiedy już wymieszaliśmy sobie naszą żywicę, jak teraz wlać ją do tak małych form? No tutaj przychodzi nam z pomocą wspomniana wcześniej strzykawka. Strzykawki możemy kupić w aptece bez żadnego problemu. Gorzej, tak jak mówiłem, z igłą. Ja rozglądałem się po moich aptekach, nie znalazłem igieł tępych, ale to też nie jest bardzo problematyczne, ponieważ ostrą igłę możemy wziąć, jakiś papier ścierny, stępić. I po co to robimy? Po to, że igłą najlepiej jak z wyczuciem sięgniemy do najdalszej części formy, najgłębszej, i tam będziemy wstrzykiwać żywicę. Ta żywica wypełni nam formę od dołu, eliminując z niej wszelkie bąble powietrza. I ta igła dobrze jak jest tępa, ponieważ jeśli mamy ostrą igłę, to nawet nie będziemy czuli, kiedy przebijemy się przez naszą formę. A tego byśmy nie chcieli, ponieważ wtedy powstaje nam niepotrzebna dziura. Jeśli już wypełniliśmy formy, tutaj znowu możemy przejść do momentu, kiedy wkładamy formy do komory ciśnieniowej, po to, aby ścisnąć jeszcze bardziej wszelkie powietrze, które mogło zostać uwięzione w tej formie. Ale tak jak mówię, ja takich zębów zrobiłem całe mnóstwo, nie używałem komory ciśnieniowej, one wychodzą idealnie. Jeśli mamy odrobinę wprawy, mamy odrobinę wyczucia, pamiętajmy tylko, aby kiedy nabierzemy żywicy do strzykawki, założymy sobie igłę, tak jak pani doktor robi z lekiem, wycisnąć powietrze z igły, bo my tego powietrza tam nie chcemy, my chcemy tylko i wyłącznie mieć żywicę.
Żywica RenCast FC52 zastyga po około 10 minutach, z tego co wiem, ale całkowity czas do rozformowania to jest około 2 godzin, więc po około 2 godzinach już śmiało możemy sobie wyciągnąć nasze kopie. W jaki sposób natomiast sprawdzić, czy ta żywica jest w 100% stężała? Najlepiej wziąć kubeczek, w którym tą żywicę mieszaliśmy i sprawdzić, jak pozostałości zachowują się na jego dnie. Pamiętajmy również, aby przy rozformowaniu naszych elementów zachować ostrożność, ponieważ jeżeli będziemy dbać o te formy, nie będziemy ich mocno rozciągać i tak dalej, starczą nam one na długi, długi czas. Ja używam niektórych form od dawna, one też się zużywają, ale im bardziej będziemy postępować z nimi delikatnie, tym na dłużej nam one starczą. Czasem to rozformowanie jest dosyć ciężkie, ale przy odrobinie wprawy i wyczucia na pewno takiej formy za szybko nie uszkodzimy. I tak jak widzicie, bez komory ciśnieniowej, bez komory próżniowej, te ząbki wyglądają fantastycznie. One są odwzorowane idealnie. W czaszce są niemal nie do poznania, które są prawdziwe, które są sztuczne. Myślę, że to wszystko. Jeśli są jakieś pytania, zapraszam do komentowania. Jeżeli filmik Ci się podobał, możesz dać mu łapkę w górę. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, dziadek Senoshy.